Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Cześć, z tej strony Agnieszka. Dzisiaj widzicie mnie po raz pierwszy w takiej odsłonie. Do tej pory nigdy Wam się nie pokazywałam. E, tutaj wrzucę w tej chwili y, nagranie z przedwczoraj, bo nagrywałam dwa dni kalendarza adwentowego. Niestety nie zdążyłam e, zmontować filmiku, więc będzie to e, w tym naszym ostatnim e, kalendarzu, czyli w dniu dzisiejszym. Chciałabym Wam pokazać dzień dziewiętnasty. Ja tu już sobie obcięłam tylko, żeby było mi łatwiej. No i otwieramy. Wow! Jejku! Słuchajcie, patrzcie, jakiego mam pięknego bałwanka. Cudo! Super! Aga, naprawdę piękny. Bardzo mi się podoba. Nie mam w tym roku żadnego hafciku takiego świątecznego wykończone, więc na pewno znajdzie swoje miejsce w moim domu. Piękny, no. Ja uwielbiam takie motywy, takie właśnie wesołe. Także super. Kolejny dzień to dwudziesty. To jest taka paczuszka. Ja to spróbuję otworzyć. Mam nadzieję, że będzie łatwiej niż wcześniej, jak była w taką tkaninkę zapakowane. Ale widzę, oj, Aga, nie dałaś mi, że tak powiem. Będę musiała to jednak rozciąć. Co my tutaj mamy? Ja już widzę organizer, taki fajny, duży. Ma bardzo dużo, widzę, tych karteczek do wymiany. Ja na co dzień korzystam z pakiecików i w zasadzie trochę innej organizacji, ale to nie szkodzi, bo gdzieś jak jestem w podróży albo mniejsze hafciki, na pewno wykorzystam, a ten jest taki fajny, bo jest podwójny, w ogóle bardzo duży, więc ja miałam takie mniejsze, więc ja jestem mega zadowolona, naprawdę.
Co tu dużo mówić. Takie rzeczy się zawsze przydają, więc na pewno wykorzystam. Jak nie dzisiaj, to kiedyś. No i został nam ostatni prezent, jeśli chodzi o kalendarz hafciarski adwentowy. Dzień dwudziesty pierwszy. Taka mała paczuszka. Ja próbowałam wyczuć, co to jest, słuchajcie. No mówię, no się śmieję, że to jak pomadka tutaj. A może nie, może niteczka. Może niteczka, bo to tak chyba coś mi się kojarzy z niteczką. Ale zobaczymy. No bo tak zapakowałam. Nie chciałabym zepsuć, ale się nie da. Tak się związało, że będę musiała to rozciąć. No nie... O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Walczę. Patrzcie, no po prostu. Nie chcą te prezenty się przede mną otwierać. Dobra, co my tutaj mamy? O, coś, czego nie wiem, nie znam. Tu jest niteczka taka cieniowana, to jest yy, bawełniana. I ja jestem mega zadowolona z takiego czegoś, bo ja to wykorzystuję dosyć często. Ale takiej zielonej nie miałam, a lubię zieleń, więc na pewno do czegoś wykorzystam. Ale słuchajcie, to ja nie mam pojęcia w ogóle, co to jest. Naprawdę. Ja to spróbuję otworzyć. To jest jakaś, nie wiem, czy tam do wyhaftowania, bo to tak wygląda taka zawieszka. Słuchajcie, nie mam bladego pojęcia. Podejrzewam, że to jest do haftu. Yy, ale że można tu coś wyhaftować. Może jakieś jajeczko, ale coś, ale no to jest śliczne, tylko naprawdę mi się to podoba, tylko nie mam pojęcia, co to jest. A może, może będzie jakiś wzór do tego jeszcze, bo jakbym miała sama tak wymyślać, to było pewnie by mi ciężko, ale to jest śliczne. Takiego czegoś jeszcze nie wiedziałam. Także jestem super zadowolona, że coś nowego, hmm, czego nie znam. Ja w ogóle mało rzeczy, yy, może nie mało rzeczy, tylko nie znam wielu sklepów albo nie znam jakby takich wielu jakichś nowinek, rzeczy, które można w hafcie wykorzystać. Ja się dopiero uczę, patrząc na te wasze kalendarze, jakie wy mieliście fajne pomysły w organizowaniu tych kalendarzy. I, i jestem ciekawa, coraz więcej się interesuję, szukam takich rzeczy jeszcze bardziej, ale mówię, żyłam w nieświadomości dosłownie. Ja to w krawiectwie to tak, jestem obeznana, ale w hafcie to, mimo że wiele lat już haftuję, ale to zawsze takie podstawy, gdzieś gotowych to był wzór, albo właśnie kupiłam sobie wzór. Nadszedł też czas na otwarcie ostatniego kalendarza dziewiarskiego. I co my tutaj mamy?
Tak, to jest czwarty tydzień. Już wyciągam. Odkładamy. Jest to wzór od Walentyny. Ja Wam wstawię zdjęcie, jak ten wzór wygląda, bo sama jeszcze nie wiem. Co my tu mamy za włóczkę? Na pewno to jest włóczka grubsza, lankawa. Też nie miałam nigdy do czynienia. Skład taki typowo skarpetkowy, siedemdziesiąt pięć procent wełny, dwadzieścia pięć procent poliamidu. Co my tutaj mamy? Kolor to jest osiemset sześćdziesiąt osiem, taki, to jest taka ciemna czekolada, bym powiedziała, bo nie wiem jak to tutaj. W sumie kolor jest bardzo, no tutaj na kamerce on jest trochę jaśniejszy, ten jest taki bardziej ciepły odcień. I w stu gramach jest dwieście metrów. Muszę Wam się przyznać, że ani jednych skarpetek nie zdążyłam zrobić, bo te zielone, które zaczęłam, to trzy razy prułam i muszę od nowa zacząć. Mamy tu jeszcze, chyba to są koraliki takie, bo tu są dziurki w kształcie serduszek. Fajne to. Nie wiem, do czego to wykorzystam, ale fajne. Zostały mi do odsłonięcia trzy dni yy, kalendarza adwentowego, dwudziestego drugiego grudnia, yy, więc yy, mam wrażenie, jakby to był materiał, ale nie wiem do końca, co to jest. Zaraz zobaczymy. O, jest kilka rzeczy, poczekajcie, wysypię. Dobra, co my tu mamy? Mulinka. Chyba to jest czarny kolor, taki błyszczący. To jest C trzysta dziesięć D M C. Nigdy takiej nie miałam, więc super. Jestem zadowolona, bo coś nowego. Ale to nie mam <laughs> pojęcia. Fajnie to wygląda. <laughs> Kojarzy mi się z ulem na pszczółki. I to jest prójka. A tego używam bardzo często. Wszystkie mi się często już tępią, więc im więcej tego, to super. To jestem szczęśliwa. I materiał. Yy, słuchajcie, nie wiem, co to jest napisane. Jest to chyba ręcznie farbowane w kolorze błękitnym, a ja uwielbiam błękity. Yy, rozpakuję. Jest to tylko napisane dwadzieścia osiem C T. Yy, nie mam pojęcia, co to jest. Wychodzi mi to, ale nie, no Murano to jest trzydzieści dwa C T, więc taki kawałeczek, słuchajcie. Więc super. Na jakiś samplerek pewnie się nada. Zobaczymy, co z tego powstanie. Ale bardzo mi się podoba. Także mamy dwudziesty drugi. dwudziesty trzeci to taka mał, malutka paczuszka.
Zobaczymy, co tam jest ciekawego. Ja... Chyba to będą nożyczki, bo tak gdzieś po kształcie. Jestem ciekawa tylko jakie, bo ja już mam kilka par nożyczek. Nie mogę otworzyć. No. O, udało się. Piękne, czarne. Mam takie kolorowe, więc y, jestem z nich zadowolona. I fajnie, bo jest ochraniacz na, na, na nie, a nigdy nie miałam ochraniacza. Więc na pewno mi się nie zniszczą. Super. Jednym z ostatnich, ostatnio z ulubionych kolorów, bo tak wszędzie gdzieś dodatki to czarne. Słuchajcie, jeszcze w paczce była taka czekolada. Ja nie za bardzo mogę słodyczy, tym bardziej o smaku grzańca. Nie przepadam za grzańcem, ale wiem, kto przepada i kto dostanie. <laughs> Czyli jest to prezent dla mojego męża. No i teraz ostatni dzień, dwudziesty czwarty, w takiej paczuszce. I ja mam tylko obawy, bo zawsze jak jest taka paczuszka, to ja nie mogłam tego otworzyć. A szkoda mi to rozcinać, rozrywać. Ale spróbujemy. Słuchajcie, skorzystam z nożyczek nowych, bo mi idzie. No tak, oczywiście. Aguś zapakowany. Wiecie co, ja, jak ja to dotykam, to chyba jest tamborek, ale nie wiem. I coś miękkiego, więc no zobaczymy. Mhm. Zobaczymy, zobaczymy. Ja jeszcze nie podglądam, ale muszę to tak rozciąć, słuchajcie. Dobrze, że dostałam te nożyczki, bo musiałabym biegać do pracowni, a tak mam pod ręką. O, chyba się teraz uda. A nie. Coś kolorowego. Słuchajcie. Co to może być? O kurczę, Aguś. Chyba się zaraz popłaczę. Słuchajcie, torba projektowa z tamborkiem Nurge.
Śliczna. Słuchajcie, ja jako krawcowa zawsze chciałam sobie ją uszyć. Nawet mam materiały na to i nie miałam czasu tego zrobić. Tamborek nugę, super wielkość, bo ja mam większe i, i te mniejsze mi się lepiej sprawdzają, więc jestem zadowolona. No oczywiście w kolorze ulubionym mojej córki, <laughs> więc tym bardziej. Ale ta torba projektowa, słuchajcie, w ptaszki, no, no po prostu cudo. No i mam tu jeszcze, słuchajcie, jakiś wzorek. Wzorek to jest, ja może pokażę, bo to tak słabo widać, żeby też nie pokazywać wzorku. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. Spróbuję jeszcze zrobić zdjęcia, Wam zbliżenie, żeby było lepiej widoczne. I tu jest jeszcze coś takiego. Więc bardzo mi się podobają te wzorki. I pewnie na przyszły rok będą gotowe. Słuchajcie, ten kalendarz adwentowy, tak podsumowując, jestem mega zadowolona z niego. Wszystkie prezenty Aguś bardzo mi się podobały. Wszystkie się przydały, ale albo przydadzą. Część już jest w użyciu. I co mogę więcej powiedzieć? Ja, Agnieszko, Ci bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz za wszystkie prezenty. Te najmniejsze i te większe, te tańsze i te droższe, bo zrobiłaś mi wielką niespodziankę. Ja nie oczekiwałam zbyt wiele od kalendarza. Sama napisałam, że wszystko może być, że tak powiem. Nie miałam żadnych jakichś wielkich predyspozycji do tego, co to miałoby, co miałabym dostać. Więc z każdego prezentu cieszyłam się praktycznie tak samo, czy to był mały, czy ten większy. Z tej strony chcę podziękować też Oli za organizowanie tego kalendarza, bo to była druga edycja, z tego co wiem. Mam nadzieję, że będą kolejne. Czy wezmę w nich udział? Nie wiem. Pewnie bym chciała, natomiast patrząc na ten rok, na te wydarzenia z tego roku, co, co się działo i ilość czasu, jaką miałam wolnego, w ogóle, żeby cokolwiek poszukać, nawet dla dziewczyny, której ja robiłam, sprawiły, że miałam duże wątpliwości, czy podołam do końca. Ten grudzień to był w ogóle bardzo trudny okres dla mnie. Miałam mieć tydzień wolnego przed świętami, żeby ogarnąć dom, a tak naprawdę do wczoraj do godziny dwudziestej drugiej jeszcze pracowałam.
Zarwałam kilka nocek w grudniu, całych, bo chodziłam spać o ósmej rano, dosłownie na półtora godziny i wracałam do pracowni. Więc mogę Wam wszystkim mm, złożyć tylko najpiękniejsze życzenia świąteczne. Przede wszystkim dużo spokoju, bo sama wiem, ile tego spokoju mi jest potrzebne. Zdrówka, szczęścia, pomyślności na nowy rok, bo nie wiem, czy jeszcze coś nagram w tym roku, chociaż w planach miał być filmik podsumowujący, ale czy będzie w Sylwestra, czy będzie po nowym roku, to nie wiem. Więc filmik troszkę późno się ukaże, bo ja dosłownie jestem przed kolacją wigilijną. Jest godzina dosłownie siedemnasta trzydzieści, więc ten filmik ukaże się wkrótce. No i co? Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za wszystko, za miłe słowa, za te komentarze. Ja staram się oglądać wszystkie filmiki, nie pod wszystkimi się podpisywałam. Natomiast serduchem byłam z Wami, naprawdę, takim, z takim wielkim serduchem. Mimo że gdzieś tam nie zawsze był komentarz, nie było serduszko, to oglądałam filmik, pamiętajcie o tym, bo ja po prostu nie mogłam się wyrobić. Same wiecie, jak wcześniej wspominałam, ile pracowałam w tym miesiącu, więc wybaczcie. No i co? Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!